Cześć, ja jestem Kreatywna Kasia i prowadzę taki blog o handmade, upcyklingu i D I Y, czyli do it yourself, i chciałabym dzisiaj zrobić taką małą propagandę odnośnie eco-lifestyle'u i pokazać Wam, że wcale nie trzeba zrezygnować z mięsa i porzucić samochód, żeby myśleć i pomagać naszemu środowisku, naszej planecie. Więc zacznijmy od reguły trzy R, czyli reuse, reduce i recycle, która dotyczy się surowców wtórnych. W zasadzie myślę, że najłatwiej jest je znaleźć we wszelkiego rodzaju opakowaniach, które codziennie trzymam w naszych rękach za każdym razem, jak idziemy do sklepu, czy odkręcamy słoik z dżemem i tak dalej, i tak dalej. Z tą zasadą bardzo mocno powiązany jest recykling i upcykling. Nie wiem, czy wszyscy wiecie, czym on się różni. Upcykling to jest wrzucanie surowca do wyższego obiegu poprzez jego przerobienie. To są na przykład torby z banerów czy biżuteria z kredek. Natomiast recyklingiem jest przerabianie na przykład papieru na papier toaletowy, czyli z utratą jego wartości. Upcyklingować możemy absolutnie wszystko. W warunkach domowych no, mamy czym się popisać, bo możemy w zasadzie wszystko absolutnie, co mamy w domu, przerobić na coś innego, co będzie, co będzie dla nas przydatne. No i właśnie, i chciałam zwrócić uwagę na to, jak wygląda droga opakowania od produktów, więc najpierw spotykamy się z nim w sklepie i wydajemy na niego niezłą kasę, bo aż do trzydziestu procent ceny opakowania. Nie wiem, czy sobie zdajecie sprawę, ile, ile to jest w skali całych zakupów czy miesiąca. Potem takie opakowanie przynosimy do domu razem z zawartością i tutaj jego rola się kończy i w zasadzie no, jest mu smutno, tak, bo musimy go wyrzucić i też zapłacić za jego utylizację, czyli tak na przykład naprawdę no, dużo za niego płacimy, a nic z nim nie robimy. I tutaj mamy bardzo dużo przykładów upcyklingu, takiego domowego upcyklingu. No, część z nich no, wymagają już jakichś tam narzędzi czy sprawności manualnej, natomiast większość możecie zrobić przy użyciu zapalniczki, nożyczek czy czego tam znajdziecie w domu. No tutaj mamy fajne rzeczy dla dziewczyn, na przykład spódnica z parasola czy powszechnie znana sukienka z męskiej koszuli. Jest też fajna bransoletka z opakowań od dezodorantów, trochę zaskakujący surowiec. Dla chłopaków możemy zaproponować paski z opon, czy takie fajne bryloki do kluczy, dzięki którym możemy dokować je tutaj na dole zdjęcie we właściwe miejsce w domu. No a dlaczego w ogóle Was zachęcam do używania własnych rąk, żeby wytwarzać jakieś fajne własne produkty? Dlatego, że możecie mieć coś, co wymyślecie sami. Daje to strasznie dużą satysfakcję, jeżeli zrobimy i zaprojektujemy coś od początku zupełnie sami. Druga sprawa, to strasznie odstresowuje. Naprawdę gorąco polecam, bo możecie zapomnieć o problemach w pracy czy w domu. No i rozwija się absolutnie wasza wyobraźnia, postrzeganie przestrzenne, kreatywność. Tu mamy super przykłady, jak z butelek można zbudować świątynię, dom czy nawet wyspę. Tak, pływa wyspa zrobiona z butelek P E T.
I dodam, że grupa studentów, projekt Baltica się nazywa, spływa właśnie Wisłą na tratwie zrobionej z butelek P E T i z Europalet i płyną do Bałtyku, właśnie promując ideę upcyklingu i ochrony środowiska. Tutaj już mamy taką troszeczkę wyższą sztukę i nie ukrywam, że moim faworytem jest biżuteria z lalek Barbie oraz pozłacane zęby, które mają być jakimiś charmsami i pamiątkami. No właśnie, natomiast jeżeli e, zbierzecie się, uda wam się stworzyć coś strasznie fajnego, e, powiem, że super sprawą jest też podzielenie się tym e, ze światem, bo <laughs> okropnie cieszę, jak widzicie jakieś facebookowe lajki pod swoimi pracami. I te rzeczy możecie wysyłać albo na międzynarodowy taki portal Recycle Art, albo na Życie Rzeczy. E, właśnie. No, a na, natomiast jeżeli nie chcecie w ogóle się bawić w upcykling i nie macie na to czasu i was to nudzi i no po prostu to nie jest wasz temat, strasznie was proszę, żeby pamiętać o wrzucaniu surowców do właściwych koszy. No nie będę tutaj już e, przypominać, który służy do czego, dodam tylko, że czerwony kosz, jeżeli taki spotkacie, e, przyjmie absolutnie wszystkie surowce wtórne. E, no i właśnie, problem, problem z segregacją natomiast mamy z żarówkami, z bateriami R T V, A G D i lekami. To muszą być specjalne miejsca, nie wrzucamy ich absolutnie do, do koszy i staramy się nie wrzucać do tego wspólnego kosza, bo no bardzo szkodzą środowisku. Możemy je oddać często w miejsca, gdzie je zakupiliśmy. Natomiast tych rzeczy na zdjęciach, styropianu, e, blistrów po lekach, zapalniczek czy e, opakowań po olejach w ogóle niestety nie recyklingujemy, bo jest to strasznie kosztowne. E, składają się one z kilku surowców i po prostu no, nie jesteśmy w stanie jako społeczeństwo sobie z tym poradzić, więc e, kupujmy to sensownie. No właśnie, a tutaj mamy e, inicjatywy producentów dotyczące recyklingu, czyli na przykład Nike wymyślił świetną sprawę, że rozkłada stare buty i przerabia je na boiska wszelkiej maści. Tu mamy akurat do koszykówki. E, Stowarzyszenie Rekarton to jest polska inicjatywa producentów e, opakowań właśnie do soków czy, czy mleka. Oni rozpra-, rozpropagowali w Polsce upcykling, bo niestety, tfu, recykling kartonu, bo niestety tego długo nie było. No a zamiast wyrzucać możemy rzeczy też ładnie naprawić, możemy je wymienić na tingo kropka p l albo po prostu możemy udać się na pchli targ, który znajdziemy albo w mieście Cypel, albo na blog hub kropka e u, tam często e, są listy e, pchlich targów. No ja też e, udzielam się, staram się wychodzić z tym takim czynnym e, i praktycznym upcyklingiem do ludzi. Miałam, miałam szczęście uczestniczyć w pikniku na Skarpie. Mieliśmy tam taką fajną tablicę.
e, dzięki której e, zbieraliśmy pomysły na zmniejszenie produkcji odpadów. E, przyznam, że byłam zaskoczona, ilu przechodniów się zaangażowało w akcję. E, no i tam między innymi mogliśmy zobaczyć, że sporo ludzi używa filtrów do wody zamiast kupować e, butelki z wodą, tak? Kupują opakowania zbiorcze, zabierają szopery na zakupy, stare ubrania oddają do P C K e, albo second handów i sześć minut to jest strasznie mało. Chciałam wam powiedzieć jeszcze więcej, jeżeli chcielibyście mnie słuchać, natomiast nie jest to możliwe i zapraszam was na kreatywna Kasia kropka chapchap kropka e u i piszcie do mnie, czy zaczepcie mnie teraz i pogadamy i myślę, że będzie kreatywnie. Do zobaczenia.